Dzisiaj jest najlepszy dzień w całym roku. Mój crush urządza ogromną imprezę. Chodzi o to, że jesteś złą siostrą.
Hania odstawiła się jak szczur na otwarcie kanału.
No i jak chciałam się najlepiej ubrać, żeby on wreszcie zwrócił na mnie uwagę? <laughs>
The Kardashians.
I heard man when I chat and chit. I come through like what's good, these wigs getting split. Man better breeze and sprint. It's long if I choose to bite down on these pricks. X is a lyrical four four of this. I make sure it's X that you wanna rally.
Dzisiaj jest najlepszy dzień w całym roku, a może nawet i w życiu, bo mój crush urządza ogromną imprezę. Jest to porównywalne no, na przykład z balem ósmoklasisty. Od samego rana, a nawet od tygodnia planowałam najlepszą stylówkę, bo muszę wyglądać idealnie.
Down the liquor.
No co tam, Amelko? Jadę do telewizji, co chciałaś?
Mamo, nie idę dzisiaj do szkoły.
Nie, nie zgadzam się, żebyś kolejny tydzień nie szła do szkoły. To już drugi tydzień.
Mamo, błagam cię.
Amelka, wiesz, ile będziesz miała do nadrabiania? Wiesz, jak to wpłynie na oceny? Przestań.
W tym domu jest ciągle jakiś hałas, brud, nie wiem, ja nie mogę się skupić, w ogóle się nie mogę uczyć, nic. Po prostu nie idę.
Amelka, proszę cię, nie wymyślaj.
Idę na tą samą imprezę co Hania, lecz nie przeżywam jej tak jak ona, ale potrzebuję trochę czasu, żeby się przygotować, więc nie idę do szkoły.
Od jakiegoś czasu robię sobie zawsze rano trening. Postanowiłam, że będę fit, zdrowo się odżywiam, no i sport to zdrowie przecież.
A wyjście do galerii jest dzisiaj aktualne jeszcze, tak?
Tak, tak. Pojedziemy potem na zakupy do galerii. Tak.
Okej, dobra. Przepraszam bardzo, a ty nie powinnaś być w szkole?
Mogłabym ci zadać to samo pytanie. Mama dzwoni.
Tak, mamo.
Czy ty też masz taki pomysł, że nie chcesz iść dzisiaj do szkoły? Moje dzieci wymyśliły sobie ostatnio, że będą opuszczać lekcje. Dzwoni albo jedna, albo druga i chcą, żebym je zwalniała. Co to w ogóle za pomysł?
A, ale mamo, ale to jest ważna impreza!
Kategorycznie się nie zgadzam na to.
No bo... E,
Masz iść do szkoły i nie wymyślać.
no mamo, ja...
Nie mam czasu teraz z tobą rozmawiać. Potem porozmawiamy. Pa.
No to chyba musisz iść do szkoły.
Nie, muszę skończyć swój trening.
I heard man when I chat and chit. I come through like what's good, these wigs getting split. Man better breeze and sprint. It's long if I choose to bite down on these.
Jak jestem w telewizji, to jestem po prostu zajęta tym, co robię. Mam trochę świętego spokoju od dzieci.
Ale potem wraca ta szara rzeczywistość.
Co zamierzasz się ubrać na dzisiejszą imprezę?
Ech, jeszcze nie wiem. Muszę się nad tym zastanowić. Dlatego dzisiaj zostaję w domu.
I ja mam to samo.
Ale przysięgam ci, że ubiorę się w coś genialnego, wystrzałowego. A ty nie myśl sobie, że ubierzesz się lepiej niż ja.
Wiesz co? Mam już tego dość. Nie przyszłam tu po to, żeby oglądać twój zmęczony tyłek biegający po bieżni. Przełącz to. Pewnie mama jest już w telewizji.
Masz szczęście, bo skończyłam już.
Magda, jest jakiś złoty sposób na to, żeby dobrać uniwersalny rowerek dla naszego dwu, trzy, czterolatka?
Dobra, idę coś zjeść.
To trochę inaczej zacznę z przekory. Najpierw trzeba zobaczyć, czy dziecko jest na to gotowe, czy tego chce, bo to trzeba zrobić bardzo stopniowo i najlepiej na placu zabaw.
Ehem. Przepraszam, co ty robisz? Grzebiesz tutaj? Tyle razy ci mówiłam, że jesteśmy na diecie. Musimy ograniczać cały czas jedzenie. Nie możemy tyle żreć. E, jak widzisz, ja to jestem w stroju sportowym i ja ćwiczyłam przed chwilą, a ty co sobie wyciągasz? Jakieś niezdrowe rzeczy, słodycze?
Hania to największa oszustka i egoistka, jaką znam. Wszystkim mówi, że jest na diecie i nie je z żadnych słodyczy, a ja ją ostatnio przyłapałam. Gdzie jest mój pączek? Kto zjadł mojego pączka z cukrem pudrem?
To nie ja.
Mamo, to nieładnie tak kłamać. Jak zjadłaś Amelce ostatniego pączka, no to trzeba się przyznać, a nie. Coś tak na mnie patrzycie, to nie byłam ja.
Yy, byłaś?
Nie. Amelka, czy przyniesiesz mi moją dietetyczną kolę? Muszę się czegoś napić.
Dobra.
Dzięki. Tak, ograniczam cukier do minimum. Co to jest?
No, co, co to jest? Kola, prosiłaś mnie o nią.
Ja poprosiłam ją o dietetyczną kolę. A ona co? Daje mi zwykłą. To jest jakaś zwykła kola. Nawet nie zwykła, to jest waniliowa kola. A ja cię poprosiłam o moją dietetyczną kolę.
Kola to kola. Bez różnicy.
Jak śmiesz tak mówić? Dietetyczna kola to nie jest zwykła kola.
No przestań, o co ci chodzi w ogóle? Odczep się.
Wiesz co? To już nawet nie chodzi o tą okropną kolę. To chodzi o to, że jesteś złą siostrą.
Ja mam tego dość. Wychodzę.
Oj tak, idź, idź, uciekaj od swoich problemów, jak to zwykle robisz.
Mam dość twoich ciągłych pretensji.
Amelka irytuje mnie, odkąd się tylko urodziła. A szczególnie odkąd zaczęła mówić, bo cały czas się mądrzy i myśli, że wie najlepiej. A najbardziej wkurza mnie, jak mnie kopiuje. Ja rozumiem, że jestem taka świetna i jestem dla niej autorytetem, ale przepraszam bardzo, bez przesady.
Teraz robię w pokoju remont. Chciałam go odświeżyć, no bo wiadomo, tak jak odświeża się szafę, trzeba odświeżyć też pokój. No i taka nowiusieńkość, wszystko będzie modne i nowoczesne. Także nie mogę się doczekać, aż ten remont w końcu się skończy i będę mogła wprowadzić się ze wszystkimi moimi rzeczami. Excuse you? Czemu ty wyglądasz tak samo jak ja? Czemu ty się ubrałaś tak samo jak ja? Ja mówiłam, że będę lepiej wyglądać na tej imprezie, a ty co? Stwierdziłaś, że sobie ubierzesz się identycznie?
I tak wyglądam lepiej od ciebie.
Przepraszam sobie! Ja założyłam sukienkę w kolorze rubinowym. Czy mówię, że kopiujesz mnie, jeśli założysz sukienkę w kolorze rubinowym? Co ona miała na głowie? Okulary przeciwsłoneczne. Co ja miałam na głowie? Okulary przeciwsłoneczne. Skopiowała kolor mojej sukienki i moje okulary przeciwsłoneczne. I ona mówi, że to ja jestem wkurzająca.
O już weź wyluzuj. Wyglądam lepiej od ciebie, więc nie wiem, się jakoś przebierz.
Dobrze, że przynajmniej jedziemy dzisiaj do galerii, bo przysięgam, że nie ręczę za siebie. Będę tam przynajmniej mogła sobie kupić jakiś nowy outfit. Halo, mamo?
Mam nadzieję, że ty i twoja siostra jesteście w szkole.
Yy, no tak.
No. A nie pojedziemy dzisiaj do galerii, bo jestem strasznie zmęczona. Tak, wracam z telewizji i jestem zmęczona. Będę dzisiaj odpoczywać.
Co się stało?
Mama powiedziała, że nie jedziemy dzisiaj do galerii.
Co? No to co, nie masz przebrania?
Hmm. Miałam najlepiej wyglądać ze wszystkich dziewczyn na tej imprezie, a teraz co? Będę wyglądała tak samo jak moja siostra? No chyba jakiś żart. Nienawidzę cię!
Hania? Hania, żyjesz?
A jak ci wyglądam? To wszystko twoja wina! Gdybym nie była taka zła od tego, że cały czas mnie irytujesz, to bym patrzyła, <laughs> to bym patrzyła na tych schodach i bym widziała te stopnie, bym cię nie przewróciła. To wszystko twoja wina!
A to nie dlatego, że masz zabezpieczenie na schodach, bo masz remont w pokoju? Co ci jest?
Co mi jest? Nie widzę nigdzie moich diamentowych kolczyków, nie mam ich na uszach.
Ty miałaś jakieś diamentowe kolczyki?
Tak, były dość małe, bo są bardzo drogie. I jeszcze okulary mi spadły!
Dobra, przestań. Boli cię coś?
Tak. I to słowo zaczyna się na literę D.
No dobra, to nie będziesz mogła siadać przez jakiś czas.
Przestań, chodziło mi o duszę.
I leave them rolling, just like balls in bowling.
I'm a fully charged in a machine like, man better be careful of me. I ain't just another M C. I'll spin your clock three sixty degrees flat line.
Miałyśmy dzisiaj iść na imprezę do Wojtka, mojego crusha. No i ja chciałam się najlepiej ubrać, żeby on wreszcie zwrócił na mnie uwagę. <laughs> A Amelka co zrobiła? Skopiowała mój outfit i wygląda tak samo jak ja, a my nie możemy wyglądać tak samo. <laughs> Tak samo! Nie mam co się teraz ubrać, bo nie chciała się pojechać z nami do galerii. <laughs> I nie wiem, co mam zrobić.
Dzień jak co dzień. Dramy, afery, a potem i tak wszyscy przychodzą do mnie, żebym rozwiązała tę sprawę. A ja chcę mieć po prostu czas dla siebie. Ja też mam prawo być zmęczona i odpocząć. Tam jest moja szafa. Jestem bardzo, ale to bardzo zmęczona. Weź sobie jakąś sukienkę i daj mi spokój.
Dobra. Byłam w tym momencie załamana. Czułam, że cały świat mi runął. Wszystko poszło nie tak, jak myślałam. Amelka była dla mnie zła. Ubrała się tak samo jak ja. I ja nie miałam najlepszej stylówki. A impreza Wojtka już tuż, tuż. Świetnie, po prostu świetnie.
Stawiła się jak szczur na otwarcie kanału. A co ty się tak ubrałaś?
Nie można już ładnie wyglądać?
Nie powiedziałam, że ładnie wyglądasz.
Wiesz co? Nie patrz się tak. Ty jesteś po prostu taka zazdrosna. Jesteś taka zazdrosna i nie pozwolisz mi mieć swojej chwili. Mam cię totalnie dość.
Weź się tak nie spinaj.
Ja się mam nie spinać, to ty jesteś jakaś nienormalna. Cały czas mnie musisz krytykować.
Rzuć na luz.
Odpuść już, wiesz?
Przewrażliwiona jakaś.
Au! Co ty robisz? Jesteś jakaś nienormalna?
Myślałam, że cię dusisz!
Nie! Właśnie zobaczyłam relację Julki i wiesz, co napisała? Nie mogę się doczekać urodzin Wojtka.
A kto to jest Wojtek?
Idziemy dzisiaj do niego na imprezę!
No tak. <laughs>
Ty nie ogarniasz.
A Julka?
Julka to jest jego była dziewczyna. Myślisz, że dlaczego tak się stroiłam na tę imprezę? Bo mi się podoba Wojtek i chciałam jak najlepiej wyglądać, żeby mnie wreszcie zauważył. A on co? Zaprasza swoją byłą? Czy on jest jakiś nienormalny? Nie idziemy na żadną imprezę. Koniec, kropka.
Hania jeszcze tego nie wie, ale zamierzam iść na tą imprezę i się dobrze bawić. Jeszcze pozdrowię Julkę i Wojtka od Hani.